Jest z nami dyrektor sportowy Związku Piłki Ręcznej w Polsce Damian Drobik, który na Mistrzostwach Europy pełni funkcję Head of Delegation, tak to ładnie się nazywa po angielsku, a po polsku no, głowa delegacji naszej reprezentacji. Od wczoraj jesteście w Bratysławie, Damian. Jak na tę chwilę wygląda sytuacja zakażeń w zespole?
Sytuacja wygląda faktycznie niefajnie, ale tak zero-jedynkowo to mamy 7 zawodników poza składem, dwóch tych, którzy pierwotnie, czyli Dawidzik i Przybylski, nie udało im się tutaj przyjechać, a po przyjeździe 5 kolejnych chłopaków, po przejściu testów tych, które przychodzą wszystkie zespoły na wejściu do imprezy, no miało wynik pozytywny. Także de facto 5 plus 2, 7 zawodników, tych, którzy pierwotnie byli planowani do udziału w mistrzostwach, nie mamy na tą chwilę.
Czy są nowe zakażenia w zespole?
Na ten moment nie. Czekamy jednakże na wyniki kolejnych testów, które nam dzisiaj rano zaserwowano, które mają być mniej więcej około godziny 15.
Ile do tej pory wykonano Wam testów i jak długo czekacie w ogóle na wyniki?
No i tutaj właśnie wchodzimy troszeczkę w proces, który przypomina chaos, ponieważ w ciągu 24 godzin zostało nam zaserwowane 4 testy. Pierwszy po przyjeździe, który dał te pozytywne wyniki, w wyniku których chłopcy trafili do izolacji. Następnie wróciliśmy do hotelu, zaserwowano nam powtórzone testy i oznajmiono, że będą dzisiaj również około godziny 15. Po godzinie od wykonaniu testu numeru 2 zaserwowano nam test numer 3 antygenowy, który w ciągu godziny dał wynik negatywny wszystkich tych, którzy zostali. Dzisiaj rano zaserwowano nam kolejny test, mówiąc również, numer 4, mówiąc również, że będzie gdzieś koło 15. Czyli de facto nie mamy póki co wyników testu numeru 2 i numeru 4 mają być koło godziny 15. Mam nadzieję, że to już koniec testów i wszystkie będą negatywne, aczkolwiek jeszcze musimy poczekać.
Damian, jak to, co aktualnie ma miejsce w Bratysławie, wpływa na zespół i ogólną atmosferę?
No, jesteśmy dorośli, jesteśmy silni i staramy się trzymać razem i wspierać. No, czas jest trudny, sytuacja jest faktycznie niekolorowa i w pierwszym momencie po tej informacji, gdzie 5 chłopaków musiało nas opuścić, no zostaliśmy, że tak powiem, sprowadzeni do parteru, niemalże na deski, używając terminologii bokserskiej, ale szybko żeśmy się z tego podnieśli i po prostu nie tracimy z oczu celu, po który tutaj przyjechaliśmy. No po prostu takie mamy warunki i staramy się z tym jakoś funkcjonować, nie tracąc głowy. Przykro nam jest, że niektórzy chłopcy wypadli z tego wszystkiego, ale póki co jeszcze mistrzostwa przed nami. W teorii zespół będzie złożony, w związku z czym tego fokusa nie możemy trafić i no, liczymy tylko na to, że to już koniec tych przygód.
No właśnie, te mistrzostwa jeszcze się nie rozpoczęły. Pierwsze mecze startują dzisiaj, ale już wczoraj i przedwczoraj gdzieś w przestrzeni publicznej pojawiały się informacje, jak to wszystko wygląda w Budapeszcie od strony organizacyjnej. Reprezentacja Francji i reprezentacja Serbii mocno protestują wobec tego, jak EHF zorganizował ten turniej. Czy reprezentacja Polski też planuje złożyć jakiś protest, który będzie dotyczył organizacji tego turnieju?
No właściwie tak. Właściwie tak i wystosowaliśmy oficjalne pismo do organizatorów EHF-u i słowackiej części, ponieważ jesteśmy w Bratysławie, opisując całą tą historię chaosu związanego z testami, ale również jakby chaosu, który wkradł się właśnie po zdiagnozowaniu koronawirusa w naszym zespole i podejścia do zespołu naszego, gdzie raz możemy pójść normalnie do restauracji, zjeść na przykład kolację wczoraj wieczorem, a dzisiaj rano już nie mogliśmy i zostaliśmy na przykład poczęstowani zimnym śniadaniem na holu na naszym piętrze. Także takie
Podano Wam powody tej decyzji?
oficjalnie nie zostały podane powody, dlaczego tak. Pomimo tego, że wczoraj zostały nam wykonane testy, jesteśmy wszyscy póki co negatywni i zdrowi i powinniśmy kontynuować tą drogę, która wczoraj się rozpoczęła, czyli jeść normalnie w sensie w restauracji i wszystko wyglądało, że wraca do normy, a i dzisiaj rano zakomunikowali nam panowie, którzy nami się opiekują, że nie możemy jeść razem z zespołem. Po czym no, nie zgodziliśmy się z tego typu sytuacją i zaprotestowaliśmy tutaj już w hotelu. A okazało się, że w przeciągu godziny można było i de facto w końcu trafiliśmy. Chłopcy poszli zjeść śniadanie i zjedli normalnie śniadanie i wszystko wygląda na to, że będziemy mogli też pojechać na trening, ale póki co jakby ten chaos decyzyjny no, jest daleki od tego, co doświadcza się na imprezach typu Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Są to moje czwarta impreza mistrzowska w dobie pandemii, a z czego ta jest, jeśli chodzi o tą stronę organizacyjną, no najgorsza. Póki co trzeba to tak niestety, ale nazwać.
Zostawmy kwestie organizacyjne i przejdźmy do tych sportowych, one są równie ważne. Udało się Wam w ogóle potrenować w Bratysławie?
Taki 100-procentowy trening tak, ponieważ wczoraj po tych wynikach negatywnych mogliśmy zacząć trenować, no to hali nie otrzymaliśmy, zorganizowaliśmy trening tutaj w hotelu, w sali konferencyjnej de facto. Był to rozruch taki, który troszeczkę...
A dlaczego?
Ponieważ był jakby na każde mistrzostwo jest ustalony grafik hali, no nie jesteśmy tylko my, jest tutaj dosyć sporo tych ekip, no i po prostu nie było już, że tak powiem, miejsca, musiałoby to się odbyć kosztem innych ekip. Dlatego musieliśmy zrobić w sali konferencyjnej rozruch, chłopcy się rozruszali, no i dopiero właściwy trening będzie dzisiaj, zakładając, że do godziny 15 nic się nie zmieni, te testy nie wniosą czegoś nowego.
Damian, bardzo Ci dziękujemy. Mam nadzieję, że żadne negatywne informacje dotyczące naszego zespołu nie będą już spływać z Bratysławy. Trzymamy za Was kciuki, życzymy powodzenia i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.